Dobra.
Dzień dobry, to Su.
I Inu!
O!
<laughs>
O! Więc
Mamy, tak, spotkanie z naszym kochanym Matim i kochaną Zuk.
wróciłyśmy. Za.
Zuk. <laughs> I po prostu jestem mega zmęczona jakby po wczorajszym chodzeniu, noszeniu i tak, takich rzeczach, ale zarazem mam jakąś taką dziwną energię.
No. Wszystko mnie boli.
Ja mam wrażenie, że my się jakby ładujemy od siebie nawzajem.
Mm.
Już mam ochotę się rozgadywać i opowiadać, jak było na tym spotkaniu.
Mm.
Ale może najpierw pokażemy wam, co kupiłyśmy, bo jest tego <laughs> trochę.
Tak.
I może potem sobie powiemy o informacji, bo nie wszyscy chyba wiedzą jeszcze, że jak będzie plan wyglądać, jeśli chodzi o filmy.
Aha.
No i co?
No.
Jedziemy z tym.
Tak.
Dobrze. Więc mamy pełno, pełno dodatków, które możemy najpierw pokazać.
Mhm.
I ja tak, mamy z pięcioraczek te karty takie do grania pamięciowego, no nie? To jest to.
Tak, memory.
I potem mamy jeszcze z Haikyuu karty.
Postaciami.
Tak jest. Trochę się tego uzbierało.
Pocztówki z Sasakiego.
Mhm.
Jest prześliczna.
Dlatego chciałam ten kupić w Yacie, a nie w komiksiarni.
Mhm. I 100 rzeczy do zrobienia, zanim zostanę zombie.
Tak jest.
I z tyłu też jest ładna.
I w sumie tą mangę jakby Mati nam kupił, bo coś mieliśmy się jakoś wymienić, no nie?
Tak. Mhm.
Że my jedną mu, a on nam jedną, więc to była nasza manga.
Jaki w tym sens, ale okej.
Ale było. Słuchaj, ja sobie lubię takie ten.
Ale
Potem mamy zakładkę z banem od Matiego i jest bardzo ładna.
mhm.
Mam takie, że ja lubię takie rzeczy <clears throat> robione, że tak powiem.
Mhm. Zakładki z Kabukicho Bad Trip.
A to też było urocze, bo jak byliśmy w komiksiarni, to spytałam się, czy mogę dwie te zakładki.
Mm.
Pani powiedziała, że w sumie, że normalnie jakby jedna przypada na zakupy, ale że my byliśmy tam praktycznie
No. Cały dzień.
cały dzień.
Ciągle wracaliśmy.
Tak, i dość sporo kupiliśmy u nich.
Mm.
To pani mi pozwoliła dwie zakładki wziąć.
No, kochane są.
Tak, po prostu uwielbiam te panie stamtąd.
No i jeszcze pocztówka z przystojnej dziewczyny i pani z proszę.
Tak. I mamy też pocztówki.
Ale chyba mamy już tą zakładkę.
Nie wiem.
A czemu dwie chciałaś?
Bo chciałam właśnie, bo nie wiedziałam, czy mamy tą, czy nie.
Mhm.
No i tą chciałam.
Okej.
Mamy ulotki.
Ulotki.
I to mi się akurat to mi się podoba.
Z Yuri, moja praca. Mhm. Z Cześć Michael. Mati kupił za miliony monet.
Tak, ale fest grube to jest.
No. Paradise Kiss, kurde, nawet ładna. Też mi się podoba.
I w sumie przyglądałam. Tutaj nad tym się zastanawiamy i nie wiem, czy chcemy to, czy nie.
Mhm. Też nie wiem. Kabukicho Bad Trip.
Potem jest...
Tomodachi Game, bo no, polski tytuł jest taki sobie.
A to ja nie wiem, skąd to jest. Tak pomagam.
No to było z Oszona?
Przepis na pierniczki. No, oczywiście przypał był <laughs> w Oszonie.
Tak. Daj tam.
Przez to, że mieliśmy tyle toreb, zaczął Mati piszczeć przy bramkach.
Tak.
A pan do nas, ale nie musicie tak panikować.
A pan... Tak, spokojnie, on w ogóle na chillku był cały, nie?
Tak, taki też sympatyczny facet.
Spoko.
Starszy pan. No dobrze, to teraz przechodzimy do mang.
No. Dobra, to wezmę te z moich kolan.
I... Dobra.
Zastanawiałam się nad tym A Whisker Away. Bo chyba jeszcze będzie jeden tom.
A ty czytałaś ten pierwszy?
Pierwszy ten, tak. No, spoko.
I my zawsze to mówimy, że w sumie nie ma sensu kupować tych mang z filmów, a i tak to robimy.
No wiem, ale A Whisker Away spoko było, więc.
Tak. Chyba nawet dwa razy oglądałyśmy.
Tak, ale drugi raz z kimś?
Z kimś, no chyba tak.
Ale nie wiem z kim. Później Kasane 8.
No. W sumie. Albo nie otwieram, nie otwieram.
No, Kasane jest super. I 14 Nozaki.
Dobrze. To ja mam, tak, Sasakiego i Miyano piąty tomik.
Dobrze.
I w sumie już trochę go przejrzałam, ale tak nie, tak pobieżnie, no nie?
Ale dalej anime?
Właśnie chyba tak. Potem mamy Bloody Mary, ósmy tom. One są przepiękne, te okładki.
Tak, no. W środku też jest ładne.
Ja pokażę. O!
O.
Nie wiem, kto to jest.
Hydra, ale jakaś inna wersja.
Jakoś tak, no. I tak w środku wygląda. Dobra, nie zaglądam jakby dalej. Miłość to wojna, 13 tom. Ja w ogóle nie wiem, na którym skończyłam.
Ja skończyłam chyba na 9.
Bo ty podgoniłaś.
Bo tak, trochę sobie przeczytałam, ale później były inne.
Tak. Sposób na pięcioraczki, 11.
I zaczęłam czytać już.
I projekt cosplay 9. I to też sobie przejrzałam, bo tak ja sobie lubię tą mangę.
Mm.
I miałam takie, że
No, moja Marin kochana.
miałam takie, a zajrzę. <laughs>
100 rzeczy do zrobienia, zanim zostanę zombie. Pierwszy tam był spoko, ale szkoda, że wyszedł jakieś, nie wiem, pół roku temu. No, może troszeczkę przesadzam, ale no dość dawno. Więc
Mhm.
nie wiem, czy wszystko pamiętam, co powinnam.
Dobrze. Doskonale. Ble.
Absolutnie.
Absolutnie doskonały czwarty tom.
Już mam dwa tomy na ten.
Ten fioletowy trzeci, nie?
Mhm.
Ja jestem ciekawa w sumie. I to jest... Proszę nie lecieć.
To jest ciekawa historia.
Tak. W rytmie wieczoru i poranka i drugi tom tej mangi, tej serii. I tak, to miałam już i sprzedałam. I zauważyłam, że teraz lubię wracać do yaoi'ów, które kiedyś sprzedałam.
Mhm.
Żeby zobaczyć, jak reaguję na nie w tym momencie. Bo na przykład tak jak miałam, z czym to tak miałam? Co ja tak kupiłam?
Escape Journey.
Journey, no. Że wcześniej mi się nie podoba, a teraz jak przeczytałam, to miałam takie, no dobra, jest dobra ta trzytomówka, więc zobaczymy, jak będzie z tym.
Mm. Dobrze.
O, czekaj, czekaj, bo muszę się wyprostować trochę.
Shirayuki i... Dobrze.
No.
Shirayuki tom 24 i to jest kolejny żart. W sensie, co to jest za grubość?
Ja mam
Dlaczego?
jak ty ją chwyciłaś ten, ja ci miałam takie, dlaczego?
No.
To było takie, no nie! A ja mówię, co się dzieje? I takie, mówi, spójrz, spójrz! A ja tak świeciłam i takie mam, mówię takie, no nie.
O, dużo czarnych kartek jakaś przeszłość ludzi.
Rzeczywiście jakby coraz cieńsze się robią, jakby
No. Nie wiem, czy to polega z tego, że po prostu mało się w sumie tam dzieje.
nie.
Czy z czego, czy nie wiem, autorka już jej się nie chce.
Ograniczone ma te strony może.
Może, ale no nie wiem, no to jest jakiś żart po prostu.
Ale z czymś tak ostatnio też było, nie? Że była taka jakaś cienka i miałyśmy takie...
Co?
Jakaś seria też, teraz mi się przypomina, że było...
No poprzednia Shirayuki też, ale nie wiem, czy to o to ci chodzi.
Nie, chyba jeszcze jakaś inna. No dobra, no. Mam wrażenie, że... O, trochę jest taka uszkodzona.
Ale to w stacjonarnych to <laughs> zazwyczaj. Dobra, tam.
Ale była ostatnia też.
Wyprostuję się. Też, no.
A chciałam mieć ją.
Kemono Jihen. Tom 6.
O.
Giluś, skarbie.
Chodź.
Poczekaj chwilkę.
Chodź do nas.
A to dalej będzie za Kirą, no.
O, i z tym bratem chyba, nie?
Akir. Tak, no i Akir to jest super.
Szkoda, że nie mamy ten.
Co?
Trzeba w ogóle zamówić pokój. Bo ja chcę tą dodatek.
Tak, no. Zdjęcie, okej.
Tak.
Okay. Haikyuu tom 6. 5.
Piąty.
Nie umiem liczyć.
<laughs> O.
Dobrze.
Kocha, nie kocha.
Tom 10.
Nie zaglądaj.
Ostatnio... Czemu? Chyba... Nie, chyba jeszcze...
Jeszcze się nie, tak to się będzie ciągło.
Chyba jeszcze nie. Mam ich dość.
Bo co jaką Akiry? Tą, Akari.
Akari i Inuya.
No. Gdzie jest mój Rio?
Ile można to ciągnąć? No. To chyba będzie cały tom o nich.
Chodź, kciuś. Za chwilę cię wypuszczę. Jak on na mnie ten spogląda jak z taką...
Chodź tu bliżej.
Co ty do mnie mówisz w ogóle, nie?
Pożegnanie pierwszej miłości tom 6.
Mhm. I powiedzieć ci coś w ogóle?
No.
Stojąc w komiksiarni, wypatrzyłam ładną Emilię i byłam o tyle, żeby ją kupić.
No. Czemu jej nie kupiłaś?
<laughs> Ale nie kupiłam. Mam takie, no nie, tyle pieniędzy. <laughs> Ale byłam naprawdę blisko, nie?
Okej.
Poza tym jeszcze to kupiłam, więc...
No dobra, coś za coś.
Dr Stone, 21.
Ja to muszę nadrobić, bo ja mam milion tomów do przeczytania.
I ja jestem zakochana, nie? Ja już chcę ten kolejny sezon, bo wiem, że jak będziemy to oglądać, o wiele lepiej się ogląda jednak doktora Stone'a niż się go czyta.
Tak, no.
Ale i tak, tak.
Bo to dużo czytania jednak, jak Senku ci tłumaczy, jak zrobić żarówkę z kamienia.
<laughs> Ciągle o tym mówimy, o tej żarówce z kamienia.
No bo...
<laughs> On teraz będzie z kamienia ten, rakietę robił.
Tak. Metalowiec z sąsiedztwa. Trochę...
Przeglądałam, ładna kreska.
Z wyglądu oni mi się kojarzą trochę z typiarzami z Canis. W sensie on podobnie wygląda.
Aha.
Później mamy Paladyn z ziem dalekich.
Czy my to planowałyśmy? Czy my to chciałyśmy w ogóle kupić?
Tak, ja chciałam, ale no rzeczywiście obwoluta jest dość za duża.
Giluś!
No, skocz!
Tak, skocz!
I naprawdę obwoluta jest strasznie za duża.
Mhm.
Ale no, to jest od Kotori. W ogóle dziwne, że jest obwoluta. Może, nie wiem, czy... O, ale ładne.
A właśnie od Kotori jeszcze musimy kupić ten. No nie no. Chodź tu. Nie no, trzeba go wypuścić, bo będzie się darł.
Okej. Nie wiem, zobaczymy. W sumie, bo <laughs> chciałam to tylko zakładki. <laughs> Bo teraz przeczytałam opis i mam takie, okej.
Ej, wiadomo ile to będzie mieć tomu?
Nie wiem. Ale no spoko, ładne, ładnie wygląda. To najważniejsze.
<laughs> Ten. Srocze te zakupy.
Ale strasznie za wielka jest ta obwoluta.
No. Ale w ogóle mam wrażenie, no to trzeba będzie ściągnąć, ale mam wrażenie, że w ogóle ta manga jest taka lejąca.
Źle się będzie czytać. Aha.
Taka...
No.
No trudno.
I rzeczy z o, to jeszcze nie pokazałam. Z wiosennego festiwalu zakładka. To nieważne. Ale dwie specjalne rzeczy.
I jedną dostałyśmy od Matiego.
Jedną dostałyśmy od Matiego. Japoński tomik Fairy Tail.
I o, <laughs> dziękujemy bardzo.
No, jest super. Znaczy, w ogóle dość różnią się japońskie tomiki od naszych, bo po pierwsze jest o wiele mniejsza. Po drugie, no słabsza jest jakość papieru, bo jest żółty i w ogóle taki...
Ja bym już mu powiedziała, że już ma tak zdyszkę.
Tak, no już ma trochę. Ale no jest dość żółtawy.
A pachnie w ogóle już? Czy nie? <laughs> Pachnie czy nie?
Tak średnio. Nie tak jak książki. Może przez tusz tyle.
No, czy nie wiem.
I po trzecie, okładkę ma dość taką bardzo matową i przyjemną.
Ale fajna jest w dotyku, tak.
Tak, bardzo przyjemna w dotyku, bo zazwyczaj u nas są albo właśnie takie matowe, ale inne, albo śliskie.
Albo śliskie.
Więc no.
Ale fajnie mieć fairy tail na ten.
Tak, no to było takie.
Jeszcze tylko bym chciała tego Requiem Króla Róż mieć po japońsku.
Mhm.
I tak w sumie dopełnienie, nie? No i bym chciała artbook z Requiem, bo
Co?
mamy artbook nowy kupiony.
Tak! Wypatrzyłyśmy, w sumie Inu wypatrzyła w komiksiarni. Artbook Fairy Tail.
Co prawda po hiszpańsku, ale jest.
Po hiszpańsku, ale no co tam.
Raz się żyjemy.
Tak. Pues sí, han cambiado muchas cosas.
<laughs> A mi się podobało, jak ten Zuk czytała.
Tak. Jest fajny. Niektóre ma dość sus ilustracje.
Ale no.
Ale no, w sumie to się dziwić Fairy Tail.
To jest fairy tail. Możesz mu jakieś ładne pokazać ten.
To pierwsze było ładne. O.
No. Znaczy wszystkie są ładne, ale nie wszystkie jakby się nadają do pokazania.
Tak, no. Nie wszystkie są... No.
O, to jest spoko. I namawiałyśmy też Matiego, żeby sobie kupił,
Hiszpańskiego Tokyo Ghoula.
ale stwierdził, że on po hiszpańsku nie chce.
O! Jeszcze pod tam jest szkic.
Więc to jest nasz czwarty.
Tak, zbieramy! Nie spodziewałam się tego, że będziemy mieć tyle artbooków.
No.
No i za niedługo, znaczy nie wiem, czy jest, czy za niedługo, ale będzie wychodził ten kolejny artbook z Hanako, nie?
Pewnie który kupimy.
Od Jodkiem. No tak.
Więc tak.
Dobrze. I to tyle.
A jeszcze taką chciałyśmy informację, że filmy teraz będą pojawiać się co 2 tygodnie.
Tak.
Po prostu z powodów takich, że no jednak
Brakuje nam czasu i energii w sumie, to jest główny powód.
tak, a nie chcemy też nagrywać tak, a bo do trzeba.
Właśnie, że no hej.
No i dlatego stwierdziłyśmy, że spróbujemy co 2 tygodnie i mamy nadzieję, że <clears throat> zostaniecie z nami.
Siema. Tak, no.
I co? Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, dzwoneczek i co?
Subskrypcje.
Do następnego.
Pa, pa!
Pa!